Witamy serdecznie w Muzeum Biłgorajskim w Biłgoraju. Chcielibyśmy dzisiaj Państwu zaprezentować bardzo interesującą ostrogę datowaną na szesnasty siedemnasty wiek, ostrogę nowożytną, odkrytą w okolicach Tereszpola w powiecie biłgorajskim.
Jaka
Ostroga posiada bodziec typu gwiaździstego, niestety w słabym stopniu zachowania, ramiona, które były zakończone zaczepami.
Gdzie są piękne Gdzie
Natomiast na tym obrazku, który pochodzi ze strony internetowej Muzeum Narodowego w Krakowie, została taka ostroga zaprezentowana na bucie wojskowym.
spokój.
Mogą Państwo zobaczyć, jak wyglądała, pozwolę sobie przybliżyć, jak wyglądała ta ostroga, jak wyglądało jej ułożenie.
Dokonał rozwagi. Zapamiętał jesteśmy normalne dzieci.
Okres nowożytny, szesnasty siedemnasty wiek na terenie naszej części Lubelszczyzny to okres dominacji rodziny Zamojskich. Jak wiemy, zamojscy ordynaci ogromną wagę przywiązywali do swoich wojsk. No oczywiście e, wojska stacjonowały w twierdzy Zamość, ale bez wątpienia wojacy poruszali się przez e, teren całego Roztocza, teren e, Biłgorajszczyzny i być może w trakcie takiego przemarszu albo polowania któryś z wojaków taką ostrogę zgubił, a ona trafiła do nas do muzeum i mogą Państwo ją teraz oglądać w pełnej krasie.
Zwycięstwo.
Dziękuję serdecznie.